Nie wierzę, że to mówię. Jasia właśnie przestaje być niemowlakiem. Czyli zapraszam Was na vloga z chrztu i roczku Jasi. Tej nocy Jasia słabo się czuła i ja już myślałam, że będziemy zaraz odwoływać całe przyjęcie. Ale wstaliśmy rano i na szczęście jej przeszło, po prostu miała gorszą noc. Może czuła, że coś się szykuje. I jak mogło być inaczej, my nigdy sobie nie ustawiamy budzika, bo nasze dzieci są rannymi ptaszkami i po prostu zawsze nas budzą. Ale jak możecie się domyślać, teraz tak nie było i troszeczkę zaspaliśmy. Ale na szczęście rano przyjechała do nas ciocia Agnieszka i pomogła nam ogarnąć całą sytuację. Na chrzcie Jasia nie była zbytnio spokojna, ale najważniejsze, nie płakała. Potem od razu przyjechaliśmy wszyscy na salę, zjeść sobie rosół i drugie danie. Naprawdę było bardzo pyszne. I jeszcze raz chciałam podziękować pani Izabeli Pokrzywnickiej za taką piękną dekorację i za realizację mojego pomysłu z kwiatkami na balonach. Powiem Wam, że byłam w szoku, bo oczywiście Jasia dostała swoje prezenty, to też dużo gości przyniosło prezent dla Adeliny, czego się nie spodziewałam i naprawdę bardzo miło. I spokojnie szykuję już dla Was filmik, gdzie pokazuję, co Jasia dostała. Całe przyjęcie wyszło tak fajnie, na luzie. Był też z nami fotograf, ale to nasz znajomy, więc też tak bez spinki. Porobiliśmy też na pamiątkę zdjęcia z gośćmi. Ja oczywiście zabawiałam Jasię, żeby patrzyła się w stronę aparatu. I myślę, że ona miała z tego frajdę, bo cały czas coś się działo. I dosłownie dwa dni temu dostaliśmy takie same bluzy z dziewczynami. Mówię, wezmę im, założymy i sobie zrobimy zdjęcie na pamiątkę. Co ciekawe, kilka dni wcześniej Jasia nauczyła się dmuchać. Ja byłam w szoku, bo u Adusi ta umiejętność przyszła dosyć późno, dlatego nie spodziewałam się, że takie małe dziecko potrafi dmuchać. Ale spokojnie dzień przed imprezką już zapomniała, co to dmuchanie. Mimo tego, że trochę się stresowałam, to naprawdę wyszło bardzo fajnie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli mnie zaobserwujecie. I to tyle. Cześć!